Dzień doberek, dzień doberek, tu mamy moją tanioszkę. Tu mamy mnóstwo rzeczy do zakupienia. Kupujemy, otwieramy sklep. I pomóżmy naszemu ziomkowi to wszystko wyłożyć. Takie tam skromne braki materiałowe były. Takie nieduże, wcale pół sklepu mi nie brakuje materiałów. Pierwszy raz to ta cola. O, znowu ta cola. Cyk, cyk, cyk. Lub. Uuu, cola, tylko teraz inna. Ryż. Też dajemy. Spaghetti. Znowu ryż. Jest tutaj siup. Onyka to była. Cyk. Płatki. O, mamy płatki. To będziemy mieć więcej. Ja widzimy śmiecia. Chodź tu. Siup. Hop do wora i do wywalenia. Cyk. U płatki. Kto by się spodziewał, że nie ma płatków. Pam, pam, para, pam, para. Coś ci to utknęło w gardle. Ech. Ej, właśnie, soczków nie mamy. Od razu trzeba zamówić. Yy, tutaj nie widziałem, co pan narzekał, czego nie ma. Wodę też można. Hmm. Dobra, ktoś czeka na pomoc, ale se poradzi nasz chłop. Właśnie. Siup, siup. Wszystkim pomógł. Wszystkim. Yy, jedną rzecz? Serio? No dobra. Ona jest droga, to możesz sobie. Tak, zobaczmy na ceny. I mamy największą prowizję. Dalej na labul. Na mleku. Mhm. Mhm. Cena rynkowa jest duża, to weźmy też zmienimy. Będziemy mieć jeszcze większą marżę. Tutaj przepatrzmy sobie na szybko. Zgadza. Tu sześć. Tu za pięć, dziewięć.
cztery, pięć. cztery, jeden. Tutaj trzy, cztery. Lub tutaj trzy, jeden. Nie chce mi się naprawdę. osiem. dwa, osiem. Jest git, to jest i reszta jest git. Dobra. Mamy teraz większe marże. Tam niestety ukradli mi złodzieja. Ech, nic z tym nie zrobię już, no niestety. Trzeba bym ochroniarza zatrudnić, ale to idzie mi więcej niż jakbym lat, e, niż jakby faktycznie to w łapie będzie. Mhm. Okej, okay, weźmy jeszcze więcej tych rzeczy sobie zamówmy. O, tutaj kawy brakuje. No to chodź kawo. Jesteś dość droga, to ciebie bym bardzo chciał. W magazynie, jak widać, niczego nie ma. Poradzić. Jeżeli chodzi o nasze banki, płatności, jak widzicie, wszystko mam zapłacone tutaj. E, weźmy, zróbmy. To tak, to nie. Sok pomarańczowy. Cztery chlebki. Trzy oleje. Lukas. Lukas. Idziemy do Lukasa. Mamy kolejne zamówienie. To będziemy jako kurier robić, wiadomo. Lukas. Idąc dalej. Tom, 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 Tom. szesnaście dolców za dostawę mi płaci. Yo, na bogatości. Ych, ale brudne szyby. Od razu lepiej. E, dobra. E, tak, chleba nie mam. Tego też mogę. Nie wiem, czemu nie działa mi łącznik. Znowu mi się mody zepsuły. Już? Tak szybko? A nie, czekaj, chyba jestem teraz bez modów. E, no tak. Tutaj, siup, tak samo trzeba ogarnąć. A teraz. Dwa chleby. T, cztery. Raz, dwa, trzy. Do Toma. Gdzie jest Tom? Tu jest Tom. Chodźmy do niego.
Masz. Zadowolony klient. Jak jesteśmy tu blisko, to możemy też sobie kupić tutaj kawę. Wiesz, ona była jedynie. Kawa dwadzieścia pięć właśnie dolarów za tą skrzyneczkę. Tańsza, no to kurde, głupi by nie skorzystał. Tralalalala. Minusem jest to, że trzeba chodzić. Tralalalala. Chyba że deskorolkę bym sobie kupił. Wtedy inna... Już inna rzecz. Chodźcie, śmieci. E, dobra, teraz tak. Co bym tu mógł domówić? To na pewno. To dwie T. T, dwie, jedną, jedną, dwie T. Dobra. dwieście dwadzieścia sześć to nie będzie kosztowało. <clears throat> A mam dużo. Ej, dobra, ciebie już nie odpuszczę. Chodź tu. A masz. Dobra. <clears throat> Takie drugie rzeczy mi próbował ukraść. Dobry. Nie, dobry. Podoba mi się to on. Dobra, odkładamy sobie. Te cola. <clears throat> Tak będzie koniec. Dobra. Zamykamy sklepik. Znaleziono produktów za drogo. Modernizacja, nie mam pojęcia, co to znaczy. Ryż poszedł w dół. Tutaj zamówienie idzie, otwieramy. I tak, ceny. Aktualny koszt dwa, osiem tutaj. pięć, siedem, pięć, sześć dajmy. Ok. Tak, nasz magazynier to będzie ładnie wszystko ogarniał. A my, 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 my popatrzymy. Zdarzenie. Mogę tutaj zmienić kolory? Nie mogę jeszcze zmienić kolorów półek. Mm, tutaj. <laughs> Hulajnoga? Fajna hulajnoga. Ale to jest to samo właśnie w angielskim. Hulajnoga i skuter.
Okej, mamy sześć? Stało nam? Nie, że sześć jest w paczce po prostu. A mamy tyle. Mało mamy tego masła orzechowego teoretycznie. Ale dobra, w zarządzaniu ciasta teoretycznie ogarnąć. Rachunki to się same zapłacą. Szybciej, no. Pięknie. Teraz ty szybciej. Szybciej. O Boże, bo ty masz jeszcze więcej rzeczy. M, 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 to co? Pomagałem mu to roznosić. Nie mamy innego wyboru. Znaczy będziemy biedni. Lub lepki. Takie przeterminowane, jak widać, jak się świecą. Jup. O, zamówienia, dobra. To robimy za kuriera. Tak, dwa T, trzy T. Sok jabłkowy. Jup, idziemy tam do niej. Aha, już ci widać. Iu. Przez środek, przez środek ulicy. Być siedemdziesiąt pięć. Pięknie. O nie, pan musi tutaj nic nie robić chyba. A tyle rzeczy jest na sklepie, których brakuje, to trzeba domówić. Siup. Tak, dwa T, dwa T, jedno, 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 dwie, dwie, jedno, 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 dwie, trzy, trzy, jedno, jedno, jedno. Okej. Mamy. Chodź tu. A masz. Dobra. To bierzemy spaghetti. I musimy z powrotem dać na półki. Łocie piero, ale tych zamówień jest. Juś, juś. Zacznę od mleka. Przecież każdy wie, że mleko jest najważniejsze. Pyk.
Pyk. Co ty robiłaś? Naś. Pyk. O, tutaj rozwalone jest coś. Pyk. I coś spod spodu. Oczki. E, tak, znowu włączmy. Pełko. Pyk. Pyk. Bzium. Amonka. Zróbmy, żeby sklep był ładniejszy. Jeszcze dadzą mi negatywne też, że jest brudno. Pyk. Ech, ech. Głupie. Chcę mieć automatyczne. Pyk. Olej. Który ma Windowsa na sobie. Olej Windows. Czemu ty się czerwono? Tego pewnie nie tak. Jakiego innego wyboru nie ma. Pyk. O, jeszcze mam dużo pieniążków. Może i jestem nie za bogaty, ale za to nie jestem biedny. Czekaj, to nie tak miało być. E, dobra, to zróbmy już tutaj. Dwie serki, jedno to jeszcze potrzebujemy. Jedno to, prawdopodobnie jedno to. Dwa, trzy mleki.
Dwie też, sztuka tego. Tak, o, jedną, dwie tego. Też dwie, tu jedną. Jedną, jedną. Tak. Ile by było na wszystko póki co? sześćset będę musiał wydać na te produkty. A pokażcie mi, czy ceny znowu nie zwariowały. Zarządzanie nie to były ceny tutaj. No właśnie. trzy, osiem. trzy, osiem, pięć, siedem. pięć, siedem. Czemu to sprzedawało się za darmo? Halo. Zawsze musi być ten jeden produkt. Dajcie mi od najniższego zysku zawsze. Ech. Dobra. Tu ostatni klient już wyszedł, to zamykamy dzień. Za drogo dwie osoby narzekają, ale na to nie poradzę. dwieście sześćdziesiąt dolców jesteśmy. Teraz tak. Zamów. Znowu dużo przyszło produktów. Ale tym razem to ja muszę sobie zmieniać. sześć, osiem, cztery, siedem, siedem. I chyba jest pięknie. Tu otwórzmy. Umyjmy brudne, jak nie powiem to. Pomagałem mu znowu rozkładać towary. Co? Przyszedł mi Snapchat i to jednocześnie? Możliwe. Ale dobra, robimy tutaj napój tunko. Trzy razy tunko. E, I an, dobra, C. An. I lecimy mu dostarczyć. Zium. Przepuścił mnie. La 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 la. Masz. A, to byłem pieniążki. Dobra, teraz idziemy kupić e, w tym markecie prawdopodobnie znowu kawę. Bo kawa chyba tutaj najbardziej się opłaca. Tak jednorazowo, bo zaraz oszczędzamy dwadzieścia pięć. Tak. Plum, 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 plum. Oho! Znalazłem coś. Moja butelka z mojego sklepu. Widzę to po kodzie Q R.
A. I rozkładamy. Będziemy mieć na maksymalnie zatowarowany sklep. Będziemy mogli się skupić praktycznie wtedy już na rozbudowie. Też mówię tak, od dłuższego czasu jakoś nic nie chodzi. No cóż, bywa. O, znowu, co to jest P? O, w sumie biorę. Mi się tam lata też ciągle, a takie przeceny to grzech nie wziąć. Lepsze to niż normalna cena. Też mogłoby częściej występować. Ale syf, kto to tak panu na... robił? Dobra, chodź tutaj. Ale naprawdę tyle coli, jeszcze tu tylko... Nie, też kola. Tutaj chyba też... W samochodziku. Cztery kole mamy. Wow. To złodzieje. Są niemożliwi. Jeszcze śmiecą mi w sklepie. Myju, myju. Myju, myju, myju. Zawsze tutaj. Ktoś jakby w tym rogu lubił żygać albo coś. Dobra, ja bym chciał tutaj odłożyć. Może nie weźmie mi tu pracownik do magazynu. Dobra, to. Pyk. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. I mój, a dobra, mój pan, pan Nosek sobie chodzi, ładuje do magazynu, to świetnie. Stać mnie teraz, żeby tutaj, nie no, rachunki wiadomo, licencja pięćset pięćdziesiąt. I co to będziemy mieć? Ciasto, ciasto, słodycze. Ona jest najtańsza, więc najbardziej mi się ją opłaca teoretycznie mieć. Yy, I bym potrzebował prawdopodobnie koło trzystu jeszcze. Poza szafkami. Ile tu? Ten? Trzy, trzy szafki potrzebujemy. Trzy. Kup. sześćset.
Dobra, teraz jak to rozmiejscowić najlepiej? Chyba w ten sposób. Jedna. Poszłaby druga. Ona się nie zmieści. Zróbmy to w ten sposób. To wywalamy na środek. Tu dajemy idealnie w róg jedną. Będzie druga i... A. Możesz być idealnie w róg, bo ta jest źle dana. Ta jest źle dana. Ona musi być tak dana. No dobra. Poprawmy to. Tyk. I was damy. Dobra, ale tak nie to. Chcę zapalić i wziąć mopa. Jeszcze jedno gdzieś muszę dać. O kurde. Może jakoś tak? Mieścić? Powinni się mieścić. Zapchane jak w żabce będzie. Ja jeszcze muszę zamówić parę rzeczy. Tego mi brakuje, tego. Cyk, cyk, cyk. Mleko, woda. Będzie git. No dobra. O, zamówienia. Nawet dwa? E, dobra, to tak. Może wcześniej nie widziałem. Cztery, kawa, olej, pomarańczowy. Gdzie oni są teraz? Oni powiedzmy, żeby byliby obok siebie. Możemy drugie spakować. Aha. Najpierw muszę to dostarczyć do masona, a później zabrać się za to drugie, bo się nakładają. Dobra, tam jest. Idziemy do niego. Masz.
Tutaj skoczymy sobie zawsze do tego sklepiku, jak jesteśmy obok. Tutaj za osiem, tu za trzynaście mleczko. Nad tym mleczkiem najwięcej zarabiam, więc muszę pełno. Chłop mi powie w tamtą stronę, to mi się naprawdę nie chce. Tak, tutaj. Weźmy jeszcze Bruce. Piecole. Okej, mamy. Siup. Bruce, idziemy do ciebie. O Jezu. Idziemy do ciebie i trzeba ci dostarczyć jedzonko. Tędy szybciej? No dobra. I teraz skrótem między tymi blokami. O, co, panie bez kierowco. To jest moja droga. Pięknie. Dobra, bo ja się pogubiłem teraz. Muszę do tego. Okej, pójdziemy tędy, prowadzimy i znowu kupimy sobie jakąś rzecz. Teraz może jakąś herbatkę albo coś, bo jej w sumie nam brakuje. Samochód. Byłem szybszy od samochodu. Przez chwileczkę małą. E, tak, tu jest. Tu mamy. Dzium, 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 dzium. Widzę, jak pracownik chodzi. O, mój klient. Ile on ma tego roznoszenia, że jeszcze mu się nie udało wszystkiego roznieść. Dobra, cyk. O, mleko. Dziwnie, że miejsca nie mam. E, dobra. Tu mamy właśnie dodatkowe rzeczy już kładzione. Jak gdyby położymy na środku. Tutaj. Bum, przątniemy i to będzie na tyle dzisiaj. Jup. No. Zarobiliśmy minus osiemset złotych. Dolarów bardziej. Tu możemy sobie jeszcze podnieść ceny. Znaczy podnieść, zmienić ceny właściwie. cztery. trzy, dwa, trzy, dwa. Były trzy, a ja zmienię to dwie. O. pięć, trzy. Essa. Dobra, i dziękuję. Bye.